Witam w tę bardzo parną, gorącą noc i jesteśmy cały czas ostatnio w kuchni Janusza w temacie uzbeckim. Dzisiaj zrobimy samsę uzbecką. Co będziemy potrzebować, żeby zrobić te pyszne bułeczki o nazwie samsa. Tak, na pewno musimy zrobić ciasto, plus musimy zrobić farsz. Do ciasta będziemy potrzebować 400 gram mąki, 100 ml ciepłej wody, 150 ml ciepłego mleka, odrobinę drożdży, pół łyżeczki soli, łyżka cukru, 50 gram oleju i to jest ciasto, a następnie farsz. Mam tu trochę więcej, ale za 200-250 gram mielonego mięsa, do tego sól oczywiście, kmin rzymski, papryka, jeszcze pieprz i tak dalej, plus pietrucha, kolendra jeszcze jak ktoś ma i może być zielony czosnek, ale nie mam zielonego czosnku, tej łodygi. No cóż, zaczynamy tworzyć samsę. Mąkę tradycyjnie przesiewamy przez sito. Ja to tak robię już od dosyć dawna, to się sprawdza. Bardzo dobre efekty przynosi. Trochę za dużo wsypałem od razu, bo późna noc, kurde. No, nie ma tragedii. Dobra, zobaczcie, przesiana mąka to jest to, co lubię. Ciepła, ciepła. Dobra, łyżka cukru. Łyżka cukru. Babach. Poszła. Pół łyżeczki, pół łyżeczki, pół łyżeczki. O, jaka wielka ta, co to za sól, kurde, do ogórów chyba. Nie, dobra. Już mam taką himalajską. Zrobimy samsę uzbecką z solą himalajską. Dobra. I następnie cyk, wlejmy wodę. O tak. Mleko. Odrobinę drożdży. Mogą być takie sproszkowane, wtedy takie 1/4 łyżeczki. Klepnę tutaj trochę.
O tak, niech się nam tutaj rozparcelują. Resztę chowam do lodówy. I 50 gram oleju. Kurczę, 50 gram. Ile to może być 50 gram? No słuchajcie, mam przecież tą miarę. Mąka, mililitry. O, 50, dobra. Przecież sobie tak poradzę. 50 gram oleju. Ciach. Miarka się przydaje czasami. No jest gitara, dobra. Okej. No cóż, wyrabiamy te nasze ciasto delikatnie na początku. Słuchajcie, i tą naszą kulę z ciastem wyrobionym przykrywamy. Ja na wsi korzystałem z tej folii, ona się bardzo sprawdza właśnie w byłych krajach Związku Radzieckiego. Gospodarze, gospodynie najczęściej używają tej folii, to się sprawdza, ale ja tutaj nie mam akurat teraz, po prostu tam mi została jakaś z prac budowlanych, więc miałem. Więc przykrywam taką ścierą i odstawiamy takie ciasto na godzinę, niech one popracuje. Mamy czas wolny przez godzinę i za chwilę zrobimy farsz. Dobra, okej, robimy ten farsz. Mamy te mięso, ja już je trochę wcześniej posoliłem, więc nie będę solił, chyba że solą himalajską, nie? Więc trochę soli himalajskiej, niech ma. Papryka musi być, tu jest różna. O, i ostrej trochę jest ok. O, nie bójmy się tego, nie bójmy się. I oczywiście kmin, który wprowadzi nas w klimat wschodu. Mówię Wam, nie doceniałem wcześniej kminu. Nie zawsze, on jest specyficzny, ale kmin w samsie musi być. Odrobinę pieprzu ziołowego z Podlasia. I to mieszamy i słuchajcie, i to nie, to później dorzucimy, jak umyjemy. No ale cóż, no to musimy to jeszcze wymieszać, te mięso nasze. Tak właśnie wiedziałem, że o czymś zapomnę, bo taki zaoferowany tą pietruchą i tak brakiem kolendry i tak dalej. Słuchajcie, oczywiście musi być duża, poszatkowana drobno cebula, bo bez cebuli to grzech, to nie samsa, prawda? Więc do mięsa mielonego, oho, sporo dałem tej cebuli, ale tak musi być, tak musi być. Cebuli musi być dosyć sporo. Ja dałem dwie małe, bo były bardzo małe. W sumie zobaczcie, sporo jej. Ale i teraz to musimy to wymieszać.
O tak, dobrze wymieszane. Z mięsem niech się dobrze wymiesza. No to sprawdzamy. Uhu. Coś mi tak... Słuchajcie, nie jestem do końca zadowolony z tego ciasta, ale... Okej. Weźmiemy limena. Raz. Nie. Tak. Dwa. O. Trzy. Dobra. Jest takie coś do ciasta, ale ja nie mam tego. Zobaczcie, mam coś takiego. Tak. Mam masło. Trochę masła. Tak. O, jeszcze zgasło. Mięsiwo. I tu jeszcze zaraz musimy zrobić do połowy. O tak. Taką przerwę. Widzicie? Może ciemno, no ale trudno. I teraz tak. Rozkładamy nasze mięsiwo. Kawałki. Ja mam go za dużo, ale na jutro sobie z czegoś, coś jeszcze z tego zrobię innego. O. Jeszcze równomiernie rozłożyć. Do tego 200, max 250 gram taką porcję. Mhm.
Pietrucha. Zobaczcie. Tu zakładam. Tu zakładam. I tu kawał samsy, co? Spójrzcie na to. Spójrzcie na to. <laughs> I zobaczcie, taką samsę odkładamy już tutaj. Robimy następną. I słuchajcie, i tak przygotowana samsa za chwilę ląduje w piekarniku 180 stopni na jakieś 25 pół godziny. To wygląda teraz w tej chwili właśnie tak. Spójrzcie. I okej. Słuchajcie, wyjąłem z piekarnika, trochę postawiłem, bo są jeszcze cały czas mega, ale to mega gorące. No ale musimy zrobić test, żeby zakończyć. Cisza tam na planie. <laughs> Więc mamy naszą samsę. Jest strasznie gorąca. Można ją pewnie jeść tak, do ręki biorąc, jak bułę. Ale przekroję, żeby zobaczyć, jak wygląda w przekroju. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Jest jeszcze strasznie gorąco. Zobaczcie. No nie, no panie. To wygląda, zobaczcie. To wygląda w ten sposób. Przepięknie. Druga też. Tu mamy kawałek dna. Próbujemy. To bez mięsa jeszcze. Słuchajcie, biorę to. Gorąco, spójrzcie. Próbujemy. Rewelacja. A do tego pyszne są. Bardzo dobrze smakują.
Z adżyką. Przepis na adżykę zrobię na tych wakacjach, obowiązkowo zrobię i być może zrobię będąc na przykład na Białorusi. Tak najbliżej, gdzie adżykę zresztą można kupić normalnie w sklepach, ale i w Polsce można kupić adżykę, bo to są produkty też kupowane przez Ukraińców, a dużo jest w Polsce już produktów tego typu. I adżykę można spokojnie dostać też w Polsce. To jest taka oryginalna, robiona, ktoś mi podarował, sam robił, ja też zrobię i pokażę Wam, że można samemu latem zrobić adżykę do naszej samsy uzbeckiej. Słuchajcie. <laughs> Nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć dziękuję za uwagę i róbcie samsę. Do zobaczenia w następnym odcinku Kuchni Janusza. Hej.